Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę miejsce dla graczy, gdzie można się odstresować, pośmiać i poczuć przyjemność z oglądania interaktywnych treści. Głównie zajmujemy się tematem gier na telefon. Dzisiaj chciałbym wam pokazać jeden z najlepszych gier ze sklepu Play. Niektóre są nowe, niektóre miały swoją premierę jakiś czas temu, ale mogły się po prostu ominąć. Dlatego oglądaj do samego końca, by nie przegapić żadnej super gry. A i pamiętajcie, żeby być jak Lord Vader. Zostajmy w domu. Zapraszam serdecznie na naszego Discorda, bo tam oprócz fajnych pogadanek możecie wyhaczyć jakieś darmowe gry w sklepie Play. Po odcinku koniecznie wbij do opisu i wejdź na serwer. Myślę, nie wiem czy się ze mną zgodzicie, ale jest to jedna z najbardziej rozbudowanych i najlepszych w sumie gier z Harrym Potterem w roli głównej. Jest to najlepsza i najbardziej rozbudowana gra o Harrym Potterze na całym Google Play. Przynajmniej tak mi się wydaje, choć to z jakim rozmachem jest zrobiona ta produkcja oraz to ile aktywności ma w sobie sprawia, że każdy z nas zaczyna zacierać ręce widząc gameplay. Mam przynajmniej nadzieję, że tak jest. Serio, możemy tu robić niemal wszystko, co działo się w Hogwarcie, choć oczywiście opakowane jest to w gamingową formę, czyli będzie dużo gier i pojedynków, będzie można rozegrać nawet mecz w Quidditcha. Będzie też sporo opowiadania historii, a to fajnie, bo dzięki temu jeszcze mocniej poczujesz się jak uczeń szkoły czarodziejskiej. Każdy z nas czekał na list Hogwartu, kochani, wcielam się w listonosza, wręczam wam właśnie ten list w formie linku do tej gry. Skrzynka odbiorcza w opisie. Ta gra jest mega niepozorna, ale wciąga już od pierwszych chwil. Głównie za sprawą niesamowitego wykonania, które jest banalnie proste, ale tak pomysłowe, że wzbudza w nas ogromne rozbawienie. Serio, mamy taką bekę z tego wszystkiego, co się dzieje na ekranie, że to szok. Bierzemy udział w zwariowanych walkach na arenie, klimat chyba średniowieczny, bo mamy w rękach jedynie broń białą i tarczę. Najlepsze jest to, że mimo tej lekkiej pikselozy twórcy dodali tutaj na naszym ciele system obrażeń, który pojawia się dokładnie tam, gdzie trafiamy przeciwnika lub gdzie przeciwnik trafia nas. W pewnym sensie możemy poczuć się jak na M M A, możemy mocno pracować rękami i nogami. Moim zdaniem jest to niesamowita zabawa. Długo tej gry nie odinstaluję, tym bardziej, że zajmuje jedynie jakieś kilka megabajtów, więc grzechem byłoby po prostu nie spróbować. Zaczynamy z grubej rury. Odbieramy poród dziecka zakażonej wirusem zombie kobiety. Najlepsze jest to, że tym dzieckiem jesteśmy my. Oczywiście nie będziemy grać bobasem, dopiero kiedy dorośniemy, staniemy się jakby takim pełnoprawnym członkiem ekipy. Dołączamy do grupy ocalałych, którzy radzą sobie całkiem nieźle w osadzie. Gra ma niesamowitą grafikę, działa płynnie i jest w całości po polsku. Jest to po prostu coś idealnego dla osób lubiących klimat apokalipsy zombie, bo nie jest to jedynie gra, w której rozwalamy łby nieumarłych, ale podejmujemy się również innych ciekawych aktywności, które łączą się z przetrwaniem.
Nie wiem, czy kojarzycie, ale kiedyś była popularna taka gra Binding by Isaac, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale to była naprawdę, naprawdę sztos produkcja. Za to jak widać na przykładzie tej gry mobilnej, koncepcja małego, słodkiego robaczka przemierzającego okropnie mroczne krainy jest nadal aktualna i ciągle generuje całą masę rozrywki. No i tak jak widzisz, twoim zadaniem jest pełzać sobie po zakamarkach lokacji, przede wszystkim starać się nie zginąć. Gra jest zwariowana, bo współautorem jest oczywiście PewDiePie, więc wiesz, że nic normalnego cię tutaj nie uraczy. Przykładem tego jest to, że tutaj nie będziesz rzucać zaklęć, ale je wypierdzisz. Na pewno jest to przygoda, która zapoczątkuje i utrzyma na długo uśmiech na twojej twarzy, a o to przecież tutaj chodzi, prawda? Dlatego nie czekaj, link do tej gry jest w opisie. Ta gra, którą za chwilę zobaczycie, jest po prostu niesamowita, bo niby wydaje się niepozorna, ale kiedy już do niej wejdziemy i zaczniemy naszą pierwszą rozgrywkę, to pokazuje, z jakiej gliny jest stworzona. Te neonowe kolory nadają fajnego, futurystycznego klimatu zabawie, która polega na zdobywaniu punktów poprzez widowiskowe, ekstremalne i przede wszystkim udane akrobacje powietrzne. Sterowanie jest mega proste, dlatego będziesz mógł w całości skupić się na daniu czadu. Gra wciąga już od pierwszej jazdy, a przemyślany model rozgrywki sprawia, że chcemy raz za razem próbować swoich sił jeszcze raz, by osiągnąć lepszy wynik, odblokować nowe, fajniejsze pojazdy. Jest to przygodowa gra detektywistyczna po polsku. Stworzona jest totalnie poważnie, serio, pełna profeska, choć na pierwszy rzut oka wygląda to jak jakaś kolorowa gierka dla dzieciaków mających szukać ukrytych przedmiotów na ekranie. Kryje się jednak za tym fajna historia, ciekawa fabuła, której będziemy częścią. Poznasz wszystko od początku, ale nie będziesz jedynie widzem, bo twórcy poprzez proste techniki angażują w rozgrywkę i sprawiają, że czujesz się totalnie częścią tej akcji. A dzieje się wiele, co chwilę coś robimy i co chwilę wpadamy na kolejne poszlaki. Jeżeli lubisz rozwiązywać zagadki, a w szczególności detektywistyczne, no to pobierz sobie ten tytuł, a gameplay zrobi już swoje. Baw się dobrze. Gra wyszła niedawno, jest to oczywiście hit od polskiego studia C D Projekt Red. Długo musieliśmy czekać na wersję na Androida, ale jest już i warto sprawdzić, co ma w sobie ta karcianka. Ja uwielbiam uniwersum Wiedźmina i dla mnie świat tej karcianki sprawia, że czuję się jak dowódca oddziału w samym środku tego średniowiecznego świata fantasy. Konflikty to codzienność po prostu w Wiedźminie i nie inaczej będzie tutaj. Stając naprzeciwko innego dowódcy, w którego wciela się inny gracz, będziesz musiał wykazać się sprytem taktycznym i wykorzystując maksymalnie swoją talię kart, odpowiednio reagować na to, co wykłada po swojej stronie przeciwnik. Zasady Gwinta są całkiem proste, choć na początku mogą wydawać się skomplikowane. Kilka, kilkanaście może treningowych gierek i będziesz miał już o wiele większą wiedzę. Okej, leć po zwycięstwo.
Słuchajcie, całkiem przypadkiem trafiłem na tą grę, kompletnie w życiu jej nie widziałem, nawet na nią nie natrafiłem, aż do teraz i okazało się, że wcale taka no-name'owa to ona nie jest. Jest serio niepozorna, bo wydaje się, że prosta, to jednak waży całkiem sporo i dostarcza naprawdę sporo zawartości w formie rozbudowanej rozgrywki. Jest to gra, w której napotykamy wiele niebezpieczeństw, jednak z racji braku jakichkolwiek supermocy czy umiejętności fizycznych będziemy posługiwać się naszą głową i w logiczny sposób będziemy radzić sobie z przeszkodami. Ta produkcja jest nie tylko łamigłówką, ale opowiada też ciekawą historię głównego bohatera, więc sam widzisz, że twórcy angażują nas na wiele różnych sposobów. Jeżeli pasuje ci taki model rozgrywki, to jest ogromna szansa, że ten tytuł cię pochłonie i spędzisz przy nim wiele fajnych chwil. I tego ci oczywiście życzę. W pewnym sensie to, co teraz tutaj widzicie w tym zestawieniu, to jest chyba lista moich ulubionych gier, bo wiele z tych tytułów po prostu uwielbiam, a ta gra jest jedną z nich. Chyba nie przestanę tego polecać aż do wyjścia kolejnej części, bo jest to po prostu hicior. Słusznie podniecamy się Need for Speedem czy Asfaltem, ale ta gra wyścigowa niszczy po prostu wszystko. Robi to przede wszystkim idealnie zbalansowanym poziomem trudności, który jednocześnie szyderczo się z nas śmieje, jak i motywuje do tego, by spróbować swoich sił ten jeden kolejny raz. Nie musisz wcale lubić żużlu, żeby się tu dobrze bawić. Według mnie jest to świetna gra, nawet nie tylko dla fanów właśnie wyścigów, ale dla fanów gier w ogóle. Moim zdaniem perfekcyjne wyzwanie dla każdego z nas. Jest to bardzo przyjemna gra strategiczna, która przenosi nas trochę w czasie do okresu panowania wikingów na mroźnej północy. I to właśnie na tych skurczybykach będziesz miał za zadanie się zemścić. Najechali oni twoją wioskę, więc ty musisz mądrze organizując swoje siły, odpłacić im tym samym. Cała zabawa rozgrywa się na niewielkich wysepkach, na których będziesz pozyskiwał surowce i zbierał swoją armię. Swoimi jednostkami będziesz mógł na bieżąco kierować, wydając im określone polecenia w zależności od sytuacji. Gra jest bardzo prosta, ale potrafi też maksymalnie wciągnąć, dlatego jeżeli złapie cię nuda, masz chwilę i chcesz się zrelaksować, no to łap za ten właśnie tytuł. Do tej zwariowanej gry możesz zaprosić znajomych i wspólnie skutecznie zabijać nudę. Przyjrzyj się dobrze temu, co widzisz teraz na ekranie. Jest to jedna z tych gier, które mimo że pikselowe, to wyglądają niesamowicie dobrze. Czuć tutaj tą jakość, która wraz z wciągającym gameplayem tworzy nam tutaj wybuchową mieszankę. Gra angażuje nas poprzez dynamiczną rozgrywkę, w której przechodzimy dungeony wypełnione przeciwnikami. W trakcie naszej podróży natkniemy się na wiele lokacji i zanim do nich nie wejdziemy, nie mamy kompletnie zielonego pojęcia, co nas tam czeka. Może to być skrzynia ze skarbami lub ogromny boss. To na broni, to na umiejętności i to na zabawy. Koniecznie trzeba to sprawdzić.
Bardzo łatwo wkręcić się w tą grę, jeżeli szukacie er pe gie, w którym będziecie mogli wcielić się w rolę bohatera, który ma uratować po prostu świat, no to to jest na pewno dobre miejsce. Mi też bardzo fajnie się w tym wszystkim uczestniczy. Na początku możemy stworzyć swoją postać, a potem w ciekawy i angażujący sposób przechodzić kolejne misje z postawionymi na naszej drodze przeciwnikami. Głównym naszym zadaniem będzie rozwój postaci, który odzwierciedla sprzęt, jaki mamy na sobie. Nie bez przyczyny gra nazywa się Questland, bo jest tutaj naprawdę od groma mniejszych lub większych zadań, które chętnie chcemy wypełniać, bo oprócz tego, że są ciekawe, to oferują kuszące nagrody. Ta produkcja to niekończąca się przygoda okraszona klimatem fantasy. Powinno ci się to spodobać. Gra związana z apokalipsą zombie zdecydowanie stawia na klimat niepokoju, mimo że wokół widzimy kolorową stylistykę. Nie dajcie się jednak zwieść, jest to walka na śmierć i życie. W każdym poziomie przeciwnicy, którymi są zarówno zombie, jak i inne zmutowane potwory, chcą się do nas dobrać i zabrać jak najwięcej H P. Wiesz co? Najlepsze jest to, że twórcy autentycznie chcą nas przestraszyć, bo nieraz doświadczymy tutaj jakichś jumpscarów lub innego tego typu rzeczy. Do wyboru mamy różne bronie, z czasem coraz bardziej rozbudowane i coraz bardziej śmiercionośne. Ale to nic dziwnego, skoro mamy przetrwać w takim świecie, trzeba mieć czym się bronić. Ale łatwo totalnie nie jest. Wydaje mi się, że to jest najbardziej dynamiczna gra Battle Royale na telefon. Wydaje mi się, że jest to najbardziej dynamiczna gra Battle Royale na telefon. Koncepcja jest zachowana, to znaczy strefa zmniejsza się, na mapie bronie są dopasowane do naszej postaci, a wygrywa ten, kto zostanie ostatni żywy na placu boju. Jednak to wszystko opakowane jest w kilkuminutowych rozgrywkach. Długość zabawy można porównać do, nie wiem, Brawl Stars. Bardzo mi się to podoba, bo zawsze frustrowało mnie to, że w Battle Royale latam sobie po mapie z trzydzieści minut, zbierając sprzęty i zapasy, aż tu nagle wylatuje jakiś gościu znikąd, mnie po prostu zabija. I wtedy, jeżeli nie ma się skilla, nie ma zabawy, a tutaj owszem, skill jest potrzebny, ale gdy nie uda ci się wygrać, za chwilę możesz spróbować jeszcze raz i w trzydzieści minut możesz rozegrać jakieś dziesięć meczów zamiast jednego. Mega się cieszę, że obejrzałeś do końca. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!